Sanepid nie mógł nie zareagować na doniesienia o zakażeniach wirusem SARS-CoV-2 wśród osób pracujących w fabryce z żywnością. Wydał pilny komunikat i wciąż trzyma rękę na pulsie, sytuacja jest rozwojowa. A do ujawnienia skali problemu doszło w dużej mierze przez przypadek. Łódzki Sanepid zwrócił się do wszystkich konsumentów z ważną informacją. Sanepid oficjalnie potwierdził swoje stanowisko w rozmowie z dziennikarzami TVN24, ale już wcześniej mówiło się o tym, że zagrożenie nie rozwinie się na szerszą skalę. W Działoszynie w województwie łódzkim doszło do pojawienia się kolejnego ogniska koronawirusa. Wcześniej trudna sytuacja miała miejsce głównie na Śląsku oraz w wielkopolskiej fabryce mebli. Teraz do tej grupy dołączyła także fabryka z Działoszyna. Produkuje się tam lody oraz mrożonki, jednak Sanepid w pilnym komunikacie przekazał wszystkim zaniepokojonym tym faktem informację, że produkty z fabryki nie stanowią żadnego zagrożenia dla klientów. Wielu pracowników trafiło na obowiązkową kwarantannę, jak wynika z informacji przekazywanych przez Radio Z. Kobieta, u której jako u pierwszej potwierdzono obecność wirusa SARS-CoV-2 w organizmie, udała się do lekarza z podejrzeniem grypy, jednak po wykonaniu testów na koronawirusa okazało się, że wynik jest pozytywny. Niemal 100 pracowników, zgodnie z wytycznymi inspekcji sanitarnej, zostało skierowanych na obowiązkową kwarantannę domową, a kierownicy fabryki w Działoszynie zdecydowali się na sfinansowanie testów dla wszystkich mających kontakt z zakażoną pracownicą. W wyniku ich przeprowadzenia potwierdzono zakażenie aż u 57 osób. Właściciele przedsiębiorstwa zaapelowali do władz. 2. Znajoma z dzieciństwa ujawniła wiek Małgorzaty Rozenek. Niewiarygodne, gwiazda TVN nie mogła się spodziewać. Zdecydowano się na konkretne kroki. Testy na koronawirusa są drogie i właściciele fabryki wystosowali prośbę do wojewody, aby ten pomógł w sfinansowaniu ich zakupu dla reszty pracowników fabryki w Działoszynie. TVN24 przekazał, że zdecydowano się na powołanie sztabu kryzysowego, a samorząd do jego składu zaprosił burmistrza Działoszyna oraz prezesa zakładu, w którym pojawiło się nowe ognisko koronawirusa. Źródło: Radio Z. Następny artykuł.